Gdy jest ci smutno i pada deszcz, już z nami do autobusu wsiadaj. Tam przygód sto, tam dzieje się, nie możesz nudzić tu się. Już na obiad ktoś cię woła, psy szczekają, koty miauczą, a tam dziadek już cię woła. Ej no, konia bierz i myj. Z nami się nigdy nie będziesz nudził, tutaj przyjaciół od groma masz. Super wycieczki. Och, ale piękny poranek. Jak ja lubię takie poranki, gdy nic nas nie męczy i nie ma nic do roboty. No, ja też takie lubię. Ale najlepsze jest chyba to, że teraz jesteśmy tu sami w tym powozie. Lepiej by było, gdyby teraz jeszcze koń nas powiózł. Fajnie by było, ale nie jest. No dobrze. Ale chyba musimy zaraz iść ich obudzić. No, jeśli nie zrobi przed nami tego... No. Pani Marzena. No to zobaczymy, jak to pójdzie. Musimy chwilkę poczekać i za 3, 2, 1. Dzieciaki, pora wstawać. O, nie chce mi się, nie. Ach, no nareszcie myślałem, że już nigdy nas nie... Serio? A ja to bym jeszcze pospał. Nie marudź, tylko wstawaj, już ci daję wózek. Dziś pierwszy dzień integracji. Ciekawe, gdzie jest reszta. No nie wiem, no ale może gdzieś ich zobaczymy, może pracują. Pewnie tak. Chodźmy, zobaczymy, co robią. No dobrze, teraz pewnie pierwsza lekcja integracji, nie? Tak, pani Jola na pewno nam powie co i jak. Na 100%. No to chodźmy zobaczyć. O, pani Marzenko! Tak, dzieci? Bo chcielibyśmy coś zjeść, zanim pójdziemy. A, żeby coś zjeść, musicie pozbierać kwiaty, trochę warzyw, trochę owoców, nakarmić konie i trochę pojeździć. Naprawdę? Ojoj, no dobrze, to my już idziemy. A wie może pani, gdzie jest Tośka i reszta? Pewnie są w stajni, idźcie tam zobaczyć. Dobrze, dziękujemy. No nareszcie spokój, te dzieci czasami mnie wkurzają. No ale w końcu taka moja praca. No cóż. Chłopaki, pobudka, musimy pracować.
To jest Marzena. No to dobrze, idźcie sprzątać kupy i pomóżcie Oliwce. Ona na pewno będzie potrzebować waszej pomocy. I raz, raz, a potem jeszcze treningi. A ja zrobię coś do jedzenia, dobra? To jest. To chodźmy, chodźmy szybko. Chodźmy szybko, bo jak Marzena się wkurzy, to nie będzie kolorowo. Tak, masz rację, to chodźmy. Raz, raz, raz. O, hej Jola, widziałaś gdzieś może dzieciaki? Te, no, te co tu były na miejscu, Tośka i tak dalej. Tam. Nie, nie widziałam, wiesz? Widziałam tylko te moje. Aha. A gdzie szły? Do stajni może tam są? A, spoko, no to idziemy zobaczyć. To pa, pa. O, hejka, ty jesteś pewnie Oliwia. Tak, jestem. I widziałaś może gdzieś Kaśkę i jej grupę? Tośkę znaczy się. Tośkę. Tak, wchodzili do stajni. A, spoko, dzięki, to idziemy zobaczyć. Pa, pa. O, w końcu was znaleźliśmy. O, naprawdę? To super. Nie mogłam się doczekać, aż nas znajdziecie. Odpoczywamy sobie. A, świetnie, bo my chcieliśmy, bo wiecie, niedługo mamy ten trening, to może byśmy nam poinstruowali czy coś. Jasne, nie ma sprawy. No, nie ma sprawy. Zobaczymy, co powiesz później. Cicho bądź. To chodźmy. Spoko, to idziemy. Tu mamy konie do jazdy. Możecie się z nimi zapoznać. Tutaj będzie wybieg, po którym będziecie jeździć. Aha, spoko. No to możemy już wsiadać? Jasne, wsiadajcie i jedźcie. No dobra. No, to teraz chyba możemy jechać, co nie? Jasne, możecie jechać. Patataj. Jupi. Było super. Teraz ty. Już idę. O. Już. Hurra, to było super. No, musimy to kiedyś powtórzyć. To jest najlepsza jazda. No, to super. Przejechałyście się, to już wracajcie. Musimy schować konie, nakarmić je, sprzątnąć kupy. I potem pewnie pani O.
Potem nie powiem wam nawet, co się stanie. No dobra, to jedziemy w drugą stronę. Siu. No to teraz ja. Dotarłyśmy. To świetnie. No to chodźmy już. Nie mamy za dużo czasu. Dokładnie. Dokładnie. No, szkoda, że my się nie przejechaliśmy. Masz połamaną nogę, a ty go pilnujesz. Nie możecie. No okej, to chodźmy. No okej, skoro już pojeździliście, to my idziemy zająć się koniami, pomóc Oliwce, a no. A wy chodźcie, to oni pójdą, a wy chodźcie ze mną, dobra? Jasne, nie ma sprawy. No okej, to chodźcie. A ty na wózku inwalidzkim. Idź z nimi. Dobra, dobra, to idziemy. To jak widzicie, tutaj macie jedzenie. O, to świetnie, to je weźmy i nakarmy konie. Spoko, to idźcie, ja tu poczekam. Dobra. Koniki, jedzonko. Chodźcie, zjedzcie coś. O, patrz, chyba idą. No, chyba tak. Chodźcie, chodźcie, jedzonko jest dobre. Matko Boska, co one narozrabiały? To przecież jest jakaś masakra. Muszę iść to ratować i szybko je położyć do łóżek. Uff. Dziewczyny, dziewczyny, zostawcie te konie w spokoju. Dobrze, idźcie już do łóżek. Trzeba iść spać. No okej, dobra, to dobranoc. Dobranoc. No i usprzątane nareszcie, bo już się bałam, że te konie po prostu odejdą od zmysłów. Te marchewki są przecież nie dla nich. Matko Boska. Czemu ja im tego nie powiedziałam? To było złe. Chodźmy, musimy już iść spać, przecież tak powiedziała. No, musimy. No cóż, to chodź. Dobra, idziemy. O, a co wy tu robicie? My nic, tylko sobie tak gadaliśmy. A, no spoko, no to my już idziemy spać. Spoko, to my już idziemy, pa. Pooglądajmy gwiazdy, skoro nie możemy pogadać u nich. To będzie dobry pomysł. No, macie rację. Dobranoc, dobranoc wszystkim.
No, chyba jest już za późno na śniadanie. Oj, oj, czemu ja tyle parówek swajczyłam? No cóż, muszę już iść spać. Ty jesteś Jola, tak? Tak, jestem Jola. A ja Oliwka. No hej, pracujesz tu? Tak, jako wolontariuszka. A, no to fajnie. Wolontariaci są bardzo pomocni i w ogóle. A dobrze się czujesz w ogóle w tej stajni, czy... Tak, to jest bardzo fajnie. Pozwolili mi tu trzymać własnego konia i w ogóle, więc w sumie fajnie jest. No, to spoko. Mam nadzieję, że nam też tu będzie miło. No, wiesz, wszystkim tu jest miło. No, bo wiesz, tak tanio tu. Tam po prostu tutaj jest tak miło i przyjechać. Pieniądze są nieważne. No, to spoko, to... No, to chyba już pora. No, to... Oj, stary, jak ktoś zobaczy to, to będzie sztos. Po prostu ta łazienka to ci wyszło genialnie. Oj, wielkie dzięki, starałem się. Nie ma co, po prostu jesteś mistrzu. Nie, tam. Trzeba jakieś zabawy zorganizować dzieciakom. O, co myślisz, że możemy im zrobić? Nie wiem, a co myślisz o... Może w zabawę wchowanego. Dobry pomysł, co im ukryjemy? Jedzenie. Ta. Ej, ty myślisz, że Marzena już zrobiła to jedzenie? Nie sądzę. No dobra. No to chodźmy już, sprawdźmy, ukryjmy to jedzenie i czekamy do jutra. Spoko, to czekajmy do jutra. Chłopaki! Tak. Czemu kradniecie jedzenie? Nie kradniemy, chcemy je schować, wiesz, dla dzieciaków, będą miały zabawę. A, no okej, dobra, to chowajcie, ale pamiętajcie, jak mi któreś dziecko zagłoduje, to wam... Nie, nieważne, to i ja już pójdę. To pa, pa. Ej, nie mogę zasnąć, a ty? Ja też. A słyszałaś te krzyki na dole? Słyszałam, to jest trochę przerażające. No, ale podobno będą nam chować jedzenie. No, nie mogę się doczekać. Dzisiaj nic nie jadłam, jak wszyscy. No to połóżmy się może i sen się ziści, jedzenie się pojawi na stole. Tak, na pewno tak będzie. To chodźmy spać. To be continue.